Cześć, jestem Gosia. Jestem fizjoterapeutką w Go On Clinic i dziś przedstawię Wam cztery ćwiczenia na najlepszą aktywację pośladków. Są one oparte o wyniki badań naukowych, przez nie rekomendowane, a co za tym idzie? Dają najszybszy efekt, czyli zrobicie najszybciej pośladki. Dziś przygotowałam dla Was ćwiczenie na pośladkowy wielki. Nazywa się ono Forward Step Up. Do tego ćwiczenia będzie Wam potrzebny albo steper, albo schody, tak? Bierzecie sobie odważniki. Ja w tym przypadku mam dwa ketle. Bierzemy je do ręc, do rąk. Wchodzimy na step i robimy zejście. Wchodzimy i robimy zejście. Do kolejnego ćwiczenia będzie Wam potrzebna ściana i właściwie nic więcej. Ćwiczenie nazywa się Single Leg Squat. Będzie to po prostu przysiad na jednej nodze. My zrobimy to w oparciu o ścianę. Oczywiście nie musicie jej używać, jeśli wychodzi Wam to ćwiczenie już bez użycia ściany, bez oparcia się o nią. Opieramy się o ścianę w odległości około jednego kroku, tak żeby plecy przylegały. Następnie podnosimy jedną nogę i wykonujemy powolny przysiad, zsuwając się po ścianie. I podniesienie. Przysiad i podniesienie. Kolejne ćwiczenie to będzie side bridge. Będzie ono aktywowało w głównej mierze nasz pośladkowy średni, mięsień pośladkowy średni. Polega ono na tym, że kładziecie się na jednym boku, przedramię swobodnie oparte o podłoże, łokieć znajduje się tuż pod barkiem, kolana są lekko przesunięte do tyłu i zgięte, po to, żeby zbliżyć przyczepy mięśni kulszowo-goleniowych, aby nie wspomagały one działania mięśnia pośladkowego. Chcemy jak najbardziej ten ruch wyizolować. Następnie rękę kładziemy na jednym boku, podnosimy biodra i wypychamy je do przodu. Ruch ma wyjść z naszych pośladków. Musimy poczuć, że to właśnie one się napinają. Jednocześnie trzymamy brzuch lekko napięty i powtarzamy. Góra i wypychamy do przodu. Teraz przećwiczymy sobie jeszcze mięśnie pośladkowe małe. Będzie nam do tego potrzebny steper, może być trochę mniejszy, albo schodek. Stajemy sobie tak, aby jedna noga nam luźno zwisała poza obrąb schodka, stepera i następnie wykonujemy podniesienie biodra w górę. Dzięki temu pośladek znajdujący się po stronie nogi podporowej będzie pracował. Ćwiczenie nazywa się hip hinge.
Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ćwiczenia okazały się pomocne i łatwe w wykonaniu. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z filmikami. Obserwujcie też nasze media społecznościowe. Na razie.